Dla mnie Kongres ICV Polska to idealna platforma wymiany doświadczeń dla menadżerów i kontrolerów.
Networking at a Congress is really a once-in-a-year chance to bring everybody together, putting things into different lights and understanding different views. They have a great value, so there's nothing that can replace networking.
Miejsce, kiedy wszyscy spotykamy się razem, mamy okazję zobaczyć nowoczesne technologie, nowoczesne rozwiązania.
Jak zwykle bardzo dużo inspiracji, ciekawe tematy, tematy na topie.
To dobrze przede wszystkim spędzony czas, czas bardzo ciekawych prelekcji, czas spotkania ludzi, którzy zajmują się controllingiem od bardzo wielu lat.
Nowoczesne technologie są bardzo przydatne w kształtowaniu naszej przyszłości. My jako specjaliści możemy tą przyszłość kształtować.
Nie unikniemy digitalizacji, nie unikniemy cyfryzacji, nie unikniemy pewnego rodzaju automatyzacji pracy.
Jednak ta automatyzacja nie będzie niwelowała roli człowieka. On nadal będzie potrzebny, aby analizować dane, przekazywać te dane zarządowi, znajdować nowe pomysły i procesy do lepszego rozwoju firmy.
Kontroler musi się przygotować i na to, że będą przed nim stały zupełnie nowe zadania w erze cyfrowych modeli biznesowych.
We need to be flexible, that we need to accept the trends in the market, and then that we need to adapt, meaning get to a role which is a business partner for the different departments.
Musimy poznać te narzędzia i sposoby, żeby jak najlepiej wykorzystać te dane, które mamy w firmach w formie cyfrowej.
No, trzeba powiedzieć przede wszystkim, że kontroler nigdy nie będzie się nudził.
ICV to przede wszystkim ludzie.
Najważniejszym przesłaniem z naszego kongresu jest to, że jako społeczność profesjonalistów my możemy kreować naszą przyszłość. My mamy na to wpływ.
Spotykamy się od lat i od lat wymieniamy doświadczenia, uczymy się, inspirujemy.
I think the program of the Congress is very interesting, so I'm impressed that you are really pushing a lot of international content in here and are opening the hearts, the minds of the people to receive new messages.
To były inspiracje do przemyślenia, do przeanalizowania, do poddania refleksji.
Z tym wymiana najlepszych doświadczeń i praktyk w trakcie networkingu, w trakcie otwartych prezentacji, sesji pytań i odpowiedzi wnosi ogromną wartość.
Najbardziej inspirujące mogą być według mnie case study, bo widzimy, że coś, co do tej pory na przykład było tylko wydawało nam się, że należy zrobić, ale nie wiedzieliśmy jak. Widzimy, że ktoś to zrobił i to działa, bo się tym chwalą.
Możemy wymieniać się doświadczeniami i możemy nie popełniać tych samych błędów.
Jest to właśnie doskonałe miejsce do przeniesienia tej wiedzy międzynarodowej do Polski.
Program kongresu był merytoryczny, międzynarodowy, inspirujący i bardzo ciekawy.
Tu jest właśnie chwila oddechu, 2 dni po to, żeby porozmawiać, złapać troszeczkę innej perspektywy. To była według mnie wartość największa.
Nigdy nie przestawaj się rozwijać, czerp, ucz się, wymieniaj doświadczenia, a to da Ci perspektywę spojrzenia na swój biznes.
Potrzebujemy się troszeczkę dostroić do nowej rzeczywistości. Musimy ją współtworzyć, ona nie może nam się wydarzyć.
Coraz istotniejsze jest to, żeby jak wpisano u Nortona i Kaplana mniej więcej mieć rację, a nie dokładnie się mylić.
Czasami musimy być kreatywni i wymyślić rozwiązanie, które będzie służyło najlepiej naszemu biznesowi.
Była to okazja do zrobienia sobie takiego researchu na rynku, co się dzieje nie tylko w Polsce, ale również w Europie i na świecie.
I really like the Congress because you see a lot of people really energetic, really engaged, and they really like to connect with the content and can definitely recommend this to everyone.
Za nami 13. Kongres ICV Polska. Była to dla nas ogromna dawka inspiracji, świetnych prelekcji i networkingu. Za rok spotykamy się w kwietniu. Zapraszam wszystkich 6-7 kwietnia do Poznania. Nie możecie zabraknąć.